Cześć kochani, witam Was w następnym filmiku. Słuchajcie, dzisiaj taki unboxing, szybki unboxing yy, i prezentacja traktorka ogrodowego marki Alpina, model B T osiemdziesiąt cztery X. W zasadzie no, został już traktorek rozpakowany przeze mnie, ale chciałem Wam pokazać, jak on był zapakowany, yy, czyli taka yy, ala paleta. Yy, wymiary: szerokość sto trzynaście centymetrów, długość sto siedemdziesiąt centymetrów, wysokość dziewięćdziesiąt centymetrów. Obudowana ta paleta takim, takim kartonem. No i traktorek właśnie prezentuje się tak. Słuchajcie, dlaczego traktorek z marketu, a nie jakiś tam markowy z aukcji? Dlatego, że te traktorki z aukcji mają po kilkanaście lat. Nie wiadomo, ile pracowały, jak pracowały, co tam się z nimi działo i tak dalej, i tak dalej. Tutaj za tym traktorkiem przemawia kilka rzeczy. Pierwszą rzeczą jest gwarancja dwadzieścia cztery miesiące. Drugą rzeczą, traktorek jest świeżutki, nowy, opony są nowe, jak widać, ładnie pachnie. Tutaj na opakowaniu jest data produkcji, czyli marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Potwierdzają to opony, które są z dziesiątego tygodnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku oraz wybicia tutaj na silniku. Tak samo mówią nam o tym, że silnik jest z marca dwa tysiące dwudziestego roku. Drugą rzeczą, która skłoniła mnie do zakupu właśnie tego modelu, jest silnik, silnik Stigi S T trzysta pięćdziesiąt. Jak wiemy, Stiga robi bardzo dobre e, urządzenia ogrodowe, jak i traktorki, tak i jakieś tam kosiarki, inne, innego e, typu rzeczy. E, następną rzeczą, która mnie skłoniła do tego zakupu, to jest fakt, że mam nowy produkt i będę sobie o niego dbał, wiem co mam, czyli wymiany olejów, smarowanie tutaj zwrotnicy, czyszczenie kosza i tak dalej, i tak dalej. Fajną rzeczą jest tutaj taki wpust na węża ogrodowego. Po pracy możemy sobie ładnie wyczyścić właśnie kosz z trawy, tak żeby, żeby nie zalegała ta trawa, nie gniła i, i, i traktorek żeby nie rdzewiał oczywiście. Minusem jest to, że producent nie dołącza ładowarki do akumulatora. W zeszłym roku jeszcze dołączył tą ładowarkę. Ja mam prostownik samochodowy, także sobie podładuję w razie potrzeby. I następną rzeczą jest fakt, że znajomy ma ten traktorek, użytkuje go już drugi rok i twierdził, że, twierdzi, że spisuje się wyśmienicie, bez problemów, ładnie kosi, nie ma problemów z silnikiem i tak dalej, i tak dalej. Traktorek wygląda właśnie tak. Samemu trzeba sobie tutaj założyć kierownicę, siedzisko, odbój ten przedni oraz kosz. Także, także zaraz zabieram się do złożenia tego traktorka. No i słuchajcie, jeżeli będziecie chcieli wiedzieć, jak traktorek spisuje się, w następnych filmikach na pewno nagram jakiś materiał, jak to kosi, jak to zbiera, jak to jeździ i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.